Gdyby w naszym kraju przeprowadzono konkurs na najpopularniejszego rolnika, bez wątpienia Andrzej Splutycz, bohater serialu dokumentalnego Rolnicy Podlasie, zdobyłby pierwsze miejsce bez większych trudności. Niestety równie pewnie wygrałby kategorię najbardziej krytykowanego przez internautów. Niedawno znów spotkał się z ostrą krytyką od widzów. Czy Andrzej Splutycz poradzi sobie z tymi negatywnymi komentarzami? Internetowi komentatorzy potrafią być bezwzględni, szczególnie gdy za cel wezmą sobie konkretną osobę. Andrzej Splutycz, gwiazda popularnego dokumentu Rolnicy Podlasie, przekonuje się o tym już od kilku lat. Serial ten, jak sugeruje tytuł, przedstawia życie różnych osób prowadzących gospodarstwa rolne. Jednak to właśnie Andrzej, dzięki swojej charakterystycznej osobowości, najbardziej przyciąga uwagę widzów.
Tutaj to idzie od razu.
W programie pokazuje swoje życie rodzinne oraz codzienną pracę na gospodarstwie. Mimo to widzowie nieustannie go krytykują z różnych powodów. Niektórzy uważają, że nie dba o swoje podwórko, na którym do niedawna zalegało błoto. Inni zarzucają mu, że sam jest zaniedbany. Ostatnio ponownie spotkał się z falą krytyki. Prawda jest taka, że cokolwiek Andrzej Splutycz by nie zrobił, zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie miał jakieś ale. Wydaje się jednak, że rolnik przywykł już do tej sytuacji, ponieważ mimo negatywnych komentarzy nadal bierze udział w produkcji Focus TV i regularnie publikuje filmy na swoim kanale YouTube. To właśnie tam najczęściej pojawiają się negatywne opinie. Ostatnio widzowie zarzucili mu, że zupełnie odleciał. Jeden z internautów napisał: Andrzej niczym hrabia potrzebuje całej służby, pomieszał trochę powietrze i już służącego woła, bo słupki musi poprawiać. Czy rzeczywiście Andrzej Splutycz, bohater serialu Rolnicy Podlasie, oderwał się od rzeczywistości i pomylił rolę? Oceńcie to sami.